Witam Państwa w nowym odcinku. Dzisiaj chcieliśmy Państwu zaprezentować nowe, duże urządzenie wielofunkcyjne AquaBeeTech. Dzisiaj zaprezentujemy funkcję dekrystalizacji. Urządzenie ma zbiornik na sto dwadzieścia litrów. Wykonane jest w całości ze stali kwasoodpornej. Mamy tutaj przygotowane sześćdziesiąt litrów miodu. Jest to miód lipowy. Jak widzimy, skrystalizowany. Zamykamy szczelnie pojemniki i wkładamy do maszyny. Za chwilę napełnimy maszynę wodą i załączymy opcję dekrystalizacji. Wówczas maty grzewcze, które znajdują się na dnie maszyny, rozgrzeją wodę, która przekaże energię do miodu. W maszynie znajduje się około sześćdziesięciu litrów miodu lipowego. Miód jest skrystalizowany. Nalaliśmy wodę, uruchomiliśmy maszynę. Układ regulacji czuwa, aby temperatura wody była w okolicach czterdziestu stopni, w taki sposób, żeby nie przegrzać ten miód, tego miodu. Zostawiamy maszynę, zamykamy pokrywą, aby zbędne ciepło nie uciekało z maszyny. Przeprowadziliśmy dekrystalizację miodu lipowego. Miód przed dekrystalizacją wyglądał w ten sposób. W naszej maszynie dekrystalizowaliśmy jednocześnie sześć wiader miodu. Tak miód wygląda po dekrystalizacji. Miód był topiony za pomocą maszyny AquaBeeTech w kąpieli wodnej. AquaBeeTech, innowacja dla pszczelarstwa.